Tu zaglądamy do... Poniżej są otwory wylotowe. I w tym trzecim jest mokro, w przeciwieństwie do pozostałych trzech, w których jest sucho. Proszę bardzo, jest taki szary, elegancki, wieloletni, ładny nagar suchy, a w trójce jest mokry, oleisty. W czwórce też jest suchy. Tu nie widać, bo jest trochę źle doświetlone. Chyba doświetlimy. Proszę bardzo, też jest suchy. No, dolotowy jest mokry. Równo wszędzie. No właśnie, ale martwi mnie ten trzeci wylotowy. No i zastanawiam się, czy ten olej to jest tylko taki wyciek spod kolektorów, czy tutaj uszczelka pod głowicą może też gdzieś przepuszcza. Ale nie było objawów żadnych takich głowicowych.